Witam wszystkich. Dziś będzie filmik o oświetleniu. Chciałem obalić pewien mit, który czasami przewija się po różnych filmach na YouTubie, że światło L E D nie nadaje się do oświetlania akwarium i roślinki cierpią na tym, jeżeli tego światła używamy. W poprzednim filmiku pokazywałem Wam, jak podłączać różnego rodzaju diody, w jaki sposób to robić takim najprostszym sposobem. A dziś chciałem Wam pokazać na przykładzie mojego małego akwarium, co tak naprawdę mówią roślinki na temat oświetlenia ledowego. Tak jak możecie zauważyć, w całym akwarium w tej chwili odbywa się wymiana gazowa. Roślinki zostały przycięte w piątek, przez co w akwarium jest dość dużo bąbelków powietrza. Akwarium jest oświetlone lampą, która ma w tej chwili około dwudziestu trzech watów i są to ledy różnego rodzaju, łącznie z ledami kolorowymi, które sobie w akwarium po prostu świecą przez około dwanaście godzin, mniej więcej dwanaście godzin oświetlam to akwarium. I chciałem Wam pokazać, co się stanie, jeżeli do tego akwarium na jednym z rogów podłączymy takiego oto leda. Jest to L E D dziesięciowatowy, który wysterowany jest w tej chwili na moc pięciu watów. I zobaczymy, co się będzie działo, co powiedzą nam roślinki na temat oświetlenia ledowego. A więc nie przeciągając, zaczynajmy. Do oświetlenia użyjemy tego rogu akwarium. Przyjrzyjcie się, jak w tej chwili bąblują sobie roślinki. Ustabilizuję na chwilę aparat. Będzie wtedy łatwiej zobaczyć różnicę. I jest wymiana gazowa, odbywa się dość płynnie, bąbelki się pokazują i jakoś sobie wszystko ładnie funkcjonuje. Co się natomiast stanie, jeżeli do tego rogu dołożymy naszą pięciowatową lampę L E D? Zakładamy lampę na akwarium. O. I podłączamy do prądu.
Tak jak można zauważyć, pięć watów na tyle mocno oświetla akwarium, że aparat ma problemy z ustawieniem balansu bieli. Poobserwujmy troszeczkę roślinki, co za chwilkę będzie się działo. Tak naprawdę byłem bardzo zdziwiony, bo tak test robiłem sobie wczoraj. No i nie mogłem uwierzyć w to, co widzę. Roślinki na światło L E D reagują w przeciągu kilku chwil. Dosłownie wystarczy parę minut po to, żeby wymiana gazowa odbywała się kilkukrotnie mocniej. Już w tej chwili widać, że roślinki bąblują zdecydowanie intensywniej, a co za tym idzie, no, poprawia się wzrost. No, jeżeli wymiana gazowa odbywa się mocno, roślinki wiadomo szybciej rosną. Tak jak tutaj już w tej chwili widać, wymiana gazowa jest naprawdę dość obfita. Jeżeli poczekamy jeszcze chwilkę, będzie naprawdę dużo bąbelków. Nawet widać w tej chwili już z daleka, jak to wygląda. Dla porównania pokażę Wam drugi róg akwarium, w którym też zachodzi wymiana gazowa. No, bąbelkuje sobie to. Są to dość duże bąbelki, które w miarę, w miarę regularnie, e, można powiedzieć, pokazują się w akwarium. W tej chwili światło włączone jest jakieś, według tutaj aparatu, pięćdziesiąt sekund. Proszę zobaczyć, co się dzieje w akwarium. Światło jest barwy białej, zimnej, sześć tysięcy pięćset Kelwina, tak jak mówię. Lampa wysterowana jest na pięć watów. Tak naprawdę bardzo niewiele, a rośliny zaczynają wariować, jakby do akwarium wpadało bezpośrednio przez szyby światło słoneczne. Więc jeżeli ktoś uważa, że do akwarium nie nadaje się oświetlenie LEDowe, jest w błędzie i to dużym. E, najważniejsza tak naprawdę sprawa to jest dobór odpowiedniej mocy oświetlenia do efektów, które chcemy uzyskać i ilości roślin, które posiadamy w akwarium. Ponieważ, tak jak mówię, z L E D-em jest bardzo łatwo przesadzić. Jeżeli mamy nawet małe akwarium, tak jak tutaj, to ma dwadzieścia pięć trzydzieści litrów, bo nawet tak naprawdę nie wiem, to jest bardzo stare akwarium, które po prostu gdzieś wyciągnąłem z szafy. E, To akwarium oświetlam dwudziestoma watami. To jest naprawdę dużo światła. I dodając tego światła jeszcze troszeczkę, niewiele, bo tak naprawdę tylko pięć watów, naprawdę włączone jest w tej chwili pięć dodatkowych watów. Roślinki po prostu szaleją. Proszę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Pokazują się nawet takie bardzo duże bąble, które wyskakują z pomiędzy w ogóle roślin. Wygląda to niesamowicie. Oczywiście podejrzewam, że jeżeli zostawiłbym tą lampę włączoną na dłużej, e, poświeciłoby to tak kilka dni, miałbym atak glonów w akwarium, ponieważ nie tylko rośliny e, lubią fotosyntezę, fotosyntezę lubią też glony. Podejrzewam, że nie poradziłbym sobie z tym, co w akwarium się dzieje. E, moim zdaniem moje akwarium w tej chwili oświetlone jest aż nadto i nic poza tym nie powinienem włączać. Więc tak jak mówię, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.